Siema, zioma, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Adventures, a raczej zmodyfikowany Minecraft, tak, Apple Cow. Tak, o, pierwszy raz spotkałem te krowy, ale jak widać one dropią zwykłe jabłka, bo są jeszcze złote krowy, które dropią złote jabłka. Właśnie, kurczę, nagrałem przed chwilą, a raczej godzinkę temu jakoś około, zarąbisty odcinek właśnie z zmodyfikowanego Minecrafta, ze zmodyfikowanego Minecrafta, ale kurde, niestety usunąłem nagranie. No przez przypadek, nieważne. Mam tutaj trochę koksów, mam trochę tych złotych jabłek, mam trochę więcej itemków, mam w ogóle plecak, ale to właśnie zdobyłem w tym świecie, bo jak widzicie jesteśmy w świecie z Ore Spawn, czyli z tego moda od mrówek, czyli jak się kliknie mrówkę, to się teleportuje do świata. Ja w poprzednim odcinku próbowałem wrócić do zwykłego świata i kliknąłem na rainbowową, czyli tęczową mrówkę i mnie przeteleportowało do tego świata. No, jesteśmy właśnie na tym świecie i są bardzo fajne jedzeniodajne, złoto jabłkodajne krówki, więc no fajnie. I ten, co zauważyłem, w tym świecie za dnia jest zarąbiście, a w nocy jest strasznie trudno. I przykład, tu jest złota krówka, Golden Apple Cow, jeszcze jest zenchantowana, która daje koksy. Tak. Jesteśmy właśnie na tym świecie i tu jest bardzo, bardzo dużo wiosek. Już dwie zwiedziłem i byłem u kowala i zdobyłem właśnie tą zbroję. I chyba obsydian, mam w plecaku chyba obsydian. O, są złote krówki, więc sobie je zabijemy tutaj. O, pięknie. I sobie je zabijemy i wybierzemy się do właśnie kowala, u którego właśnie nie byłem. Mam nadzieję, że znajdę takiego, którego nie byłem, ponieważ na waszych oczach zebrałbym sobie resztę itemków, w którym nie byłem. Chyba w tamtym nie byłem. Dobra, zbliżamy się do tego kowala. No i co? Tutaj się lawa jakaś wylała. Ja mam tylko trochę dirta, no ale chyba podsadzę się tym jakąś. Fuck, miałem ścinkę. Dobra, wchodzimy, tu w ogóle stukają. I kurde, byłem już u tego. Shit. Nie pukaj. Kultury trochę. Co, schowamy się może tutaj? <laughs> Siema ziomy, co mi oferujecie? Nic, a ten w sumie... No, Steel Sword nie potrzebuję. I mam pomysł. Ja magicznym sposobem zrobię, że teraz będzie dzień. Okej, więc jest dzień i możemy sobie spokojnie wyjść i nie martwić się, że coś nas zabija. W jaki magiczny sposób to zrobiłem, po prostu przeczekałem w tym domku tą noc.
Tam chyba nie byłem. No, mam nadzieję, że tam nie byłem, bo chciałbym, kurde, coś zabrać jeszcze od tego kowala, ponieważ oni mają spoko itemki. W ogóle spoko wygląda ten miecz z tej modyfikacji Metal Urgi, czy nie wiem, jak to się tam czyta. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Okej, więc... Dobra, podbiegamy już do tego kowala i nie przypominam sobie, abym tutaj był, więc... O no, mam już to, ale diamentowy horse armor. Nice. Gdzie możemy się przejść? Możemy się przejść może... Nie wiem, teraz to bym chciał znaleźć czerwoną mrówkę, która może by mi... Albo nie. Ja potrzebuję teraz rainbową mrówkę, żeby wrócić do normalnego świata. Teraz będziemy szukać długo pewnie tej kurde tęczowej mrówki. Sorry, że mówię rainbowowej, ale jakoś tak kurczę nie mogę się przyzwyczaić, że to jest tęczowa. W sumie zabijamy sobie te krowy. Zenchantowane by się przydały, bo te enchantowane dają koksy, nie? A te dają tylko te refhile. O, chociaż mam jednego koksa, ale chyba była jedna zenchantowana, z tego co mi się wydaje. I giniesz. Ale bardzo mi się podobają te krowy, hehe. Tutaj jest jakaś wioska i znowu kowal, więc mam nadzieję, że ten będzie miał chociaż jakieś kolejne części dla mojej pięknej, niewypełnionej do końca zbroi. I teraz jeszcze chciałbym wyjaśnić, dlaczego w tej serii od tego odcinka nie ma shaderów. Shadery... O, owce, owce, owce! Przydadzą mi się na łóżko. To będzie poduszeczka, jeszcze jedną białą potrzebuję. O! Jest pięknie. To co brązowa mrówka, ja nie chcę się tepać do jakiegoś brązowego świata, bo to pewnie będzie gówniany świat. Ale dlaczego shaderów nie ma? Shadery zabierały za dużo FPS-ów. Miałem po prostu dziwne ścinki nagrałem na tych shaderach w tej serii, więc no niestety usunąłem te shadery, może w jakimś tam odcinku powrócą, lecz no nie wiem. No co, wkładamy sobie te itemki. Kurczę, zapełnił mi się cały plecak. No ale no trudno, no nic sobie tu nie włożę. I z tego, co mi napisaliście, dziękuję od razu tej osobie, która napisała mi to, nie pamiętam już niku, że gdy połączę to z wiaderkiem wody, to wyjdzie mi jakieś chyba jajko spawnujące, nie pamiętam już, ale coś mi wyjdzie, więc dziękuję tej osobie, która to napisała. Jeszcze tego nie sprawdzałem, ale mam nadzieję, że to prawda. I gdzie idziemy? No tu nie byliśmy. Co chwilę spotykam te złote krowy, ale nie wiem. Nie no, zabijemy sobie je, ale kurde, przydałaby nam się kolejna krowa, ale ta zenchantowana, która daje koksy. Bo koksy, no wiecie, koksy jabłka lepsze. No ale refhile też nie pogardzę. Okej. Ale naprawdę jestem wkurzony, że ten poprzedni odcinek mi się zepsuł, bo był bardzo fajny, no tak mi się zarąbiście grało. Znając życie, ten aż tak fajnie nie będzie. I w ogóle mi się fajnie montowało, zarąbiście zmontowane. A, jaram się, jarałem się, bo w sumie już niechcący. Powiem wam nawet, w jaki sposób to się stało.
Ściągnąłem, bo mnie wtedy nagrywałem Frapsem, bo Mirillis Action mi się zepsuło, ale teraz mi się udało to naprawić, więc udało mi się naprawić program Mirillis Action. Odpaliłem ten program, ponieważ już działał. W okienku, gdzie są pokazane nagrania z mojego dysku, zobaczyłem jakieś dziwne nagranie, które mi się nie ładowało. Postanowiłem je usunąć i jak już usunąłem, skapnąłem się, że to było nagranie z poprzedniego odcinka. No i wkurzyłem się, usunęło się, no i tyle z tej super ekscytującej, bardzo ekscytującej historii. Mamy tu kolejnego kowala, może na dwóch, bo taka duża wioska? Nie, jeden. Ale powoli będziemy chcieli chyba znaleźć już... Boże, tutaj tych zbrój. Będziemy chcieli znaleźć... A, żadnego diaksa. Będziemy... <laughs> Kurde, ile razy przerwę. Nieważne. Będziemy musieli znaleźć tą rainbowową, a raczej tęczową mróweczkę, ponieważ... No, nie jest zbyt ciekawie. Kolejna wioska, kolejny kowal. Mam nadzieję, że tam będą jakieś diaksy na jakiś mieczyk. Ah, kurde. Musimy znaleźć teraz po tym, kurde, po tej wiosce poszukiwania domku się robią. No, bo nie będziemy tak krążyć. I w kolejnym odcinku myślę, że zbudujemy już domek, ale potem poszukamy sobie rainbowowej, a raczej tęczowej, kurde. Tęczowej mróweczki. Tylko oby diaksy. Na co ja liczyłem? Zenchantowane dwie krówki. Nice, będziemy mieli koksy. Dała nam koksa? Nie dała nam koksa. Ale ta dam... Tak, dała nam koksa. I kolejne z dwie zenchantowane. Jest, teraz mamy farta do zenchantowanych, jak poprzednio mieliśmy te niezenchantowane, to teraz mamy zenchantowane. Ale ich dużo. Ale będzie koksów, ale będzie koksów, mam nadzieję. I no, trochę koksów jest. Tu nie ma kowala, więc teraz koniec z tymi... Dobra, jeszcze, no ostatnie zenchantowane krówki i wracamy do normalnego świata, jeżeli znajdę oczywiście rainbowową, tęczową mróweczkę. To więc, o, mamy koksa i idziemy szukać. Jest mrówka i w ogóle jakiś butterfly, więc co? Wchodzimy do normalnego świata, tylko muszę mieć pustą rączkę. Dlatego gdzie jest ta mrówka? Nie, nie uciekniesz! O, jesteśmy! Obyśmy wrócili do normalnego świata. Oby, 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 proszę, proszę, normalny świat. Jest normalny świat! Dziękuję! Oj, ścinka, bo mi się świat ładował. Jest normalny świat na szczęście. Wykopiemy sobie trochę węgla, bo w sumie węgla nie mamy, ale jak ja się cieszę, że wróciliśmy wreszcie do normalnego świata i będziemy mogli sobie tutaj wybudować w końcu domek, jakiś malutki domek w tamtej dolinie, co znaleźliśmy. Czyli gdzieś tam. I co to w ogóle jest? Jakiś pewnie loch. Gdzieś tu było więcej węgla. Gdzie ja go widziałem? Czy ja słyszę gasta? Gast. On, to coś brzmi... Fuck, brzmi jak... O, tu jest ten... What the... Fuck, co... Ja tu słyszę gasta. Fuck, boję się.
No, ewidentnie, no ale dobra, nieważne. Uciekamy my stąd, bo tam był creeper i idziemy w stronę słońca. Nie no, idziemy w stronę naszego, kurde, upragnionego, wykochanego, tamtego o domeczku. Bo no w sumie nie mogę się doczekać aż, no znaczy miejsca na domek, bo Boże, ja już tam myślę, że jest domek, a będziemy musieli go wybudować w męczarniach i nie wiem, w jaki sposób w ogóle to zrobimy, czy na jakimś timelapsie, czy poza odcinkiem, czy może na live'ie, na które was zapraszam. Live'y to twitch.timiusz.pl. Zapraszam was bardzo serdecznie na moje live'y. Wiecie co, ja to tak sobie wracam do tego domku, ale zobaczyłem tam jakąś dziwną strukturę. Pewnie jak już tam pójdę, to okaże się jakieś wielkie gówno, ale no co nam szkodzi pójść i zobaczyć. Bo powiem szczerze, z daleka wygląda jak jakiś domek, więc może, nie wiem, jakaś modyfikacja na domki nam się wgrała. Znaczy, wgrała nam się, no ja wgrałem i nawet nie wiem, że takie coś dodaje ta modyfikacja, więc... No, módlmy się, żeby było coś to fajne. To coś było fajne. No nie mogę się wysłowić, sorry. Mam nadzieję, że będzie to coś po prostu fajnego. Gdzie to, Boże, jeżeli to na górze, to nawet nie wchodzę, bo nie chce mi się. Ale no, gdzie to jest? To jest tam z drugiej strony góry, tak jakby. Idziemy sobie. SMS-a dostałem, znaczy Snapchata, też zapraszam na Snapchata. Snapchat mój to Timiusz, to jest nick na Snapchacie. T I M I U S Z. Tak. Co to jest? To jest ta gówniana obora taka ze spawnerkami, dobra. Niepotrzebnie tu szedłem, kurde. Tylko zmarnowałem dużo czasu, no ale powiedziałem wam o moim Snapchacie, więc to nie było zmarnowanie czasu. Dobra, lecimy dalej. Fuck, ścinka. Lecimy dalej. No okej, zbliżamy się do domku. Jeszcze sobie zginąłem tutaj w nocy. Co to jest? Silver Skeleton. I, no nie, nie piszcie teraz do mnie. <laughs> Proszę nie, kury. Okej, dobra, zabiliśmy Silver Skeletona. Dochodzimy. Hehe, dochodzimy, śmieszne słowo. Gimbusy się jarają. Idziemy na miejsce naszego tutaj wymarzonego domku. I myślę, że tam się już pożegnamy. Zobaczymy się w kolejnym odcinku, jak już myślę, że będzie albo wybudowany domek, albo będziemy go budować. No i jeszcze pomyślę. Chociaż może na live'a jakiegoś ogarnę, no nie wiem, no zobaczymy. To się okaże w kolejnym odcinku, ja jeszcze nie wiem. I tutaj, to jest to miejsce. Ja tutaj zrobię sobie łóżeczko, prześpię się, żeby ustawić sobie tu spawna. A w sumie, gdzie moja wełna? Gdzie? O Boże, myślałem, że nie mam plecaka. Oby tutaj była wełna. Bo jeżeli nie, to się wkurzę. Jest grey wool i jeszcze...
Nie mam wełny! Kurde! Dobra, to tyle w tym odcinku, trzymajcie się, no i cześć! Tak więc, jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj mój kanał i zostaw lajka. Lognij do opisu, znajdziesz tam więcej informacji na mój temat. No to już chyba wszystko. Siemka!